Lubomir Szopiński, zasłużony dla ziemi kościerskiej dyrygent i wiolonczelista. Po zakończeniu II wojny światowej założył zespół pieśni i tańca ziemi kaszubskiej. To jego imieniem i nazwiskiem nazwano otwartą w 1975 roku salę widowiskową w Kościerzynie. Służąca kolejnym pokoleniom mieszkańców całego powiatu kościerskiego, sala widowiskowa imienia Lubomira Szopińskiego ze względów technicznych, bezpieczeństwa, jak również estetycznych od dawna domagała się wykonania gruntownych prac modernizacyjnych. Ich przeprowadzenie było możliwe tylko przy zewnętrznym współfinansowaniu całego przedsięwzięcia środkami Unii Europejskiej z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz przy niemałym zaangażowaniu własnych środków przez Gminę Miejską Kościerzyna oraz partnera Powiat Kościerski. Wspólny wysiłek umożliwił podjęcie i zrealizowanie tak okazałej inwestycji, jaką mamy okazję dziś podziwiać. Realizacja projektu rozpoczęła się w styczniu 2010 roku od prac budowlanych. Na poziomie piwnicy powstały pomieszczenia techniczne typu wentylatorownia, węzeł cieplny i garaż aż na 8 stanowisk. Na parterze przede wszystkim przebudowano samą salę widowiskowo-teatralną, dostosowując ją także do funkcji kinowych. W rezultacie, w wyniku zastosowania wysokiej jakości sprzętu nagłośnieniowego oraz oświetleniowego, powstało jedyne w Kościerzynie i okolicy kino oferujące filmy w technologii 3D. Pomieszczenia reżyserki i projektorowni, wyposażone w najnowszy sprzęt, gwarantują realizację imprez na wysokim poziomie. Występujący artyści nareszcie będą mogli korzystać z profesjonalnego zaplecza socjalnego w postaci sali prób czy garderób. Na parterze ulokowana jest też kasa biletowa z funkcją obsługi internetowej, szatnia, toalety dla gości oraz odnowiona i powiększona część gastronomiczno-barowa z zapleczem kuchennym. Na piętrze natomiast znalazły się duża i przestronna sala konferencyjna z możliwością jej podzielenia w razie potrzeby ścianką mobilną na dwa niezależne pomieszczenia. Trzy nowocześnie i w pełni wyposażone sale wielofunkcyjne, w tym także do prób artystycznych oraz zaplecze dla artystów i pracowników. Cały obiekt został wyposażony w klimatyzację i w pełni dostosowany do obsługi osób niepełnosprawnych, w tym także niepełnosprawnych artystów. Zagospodarowano otoczenie całego obiektu wraz z drogą dojazdową. Teren wokół sali został częściowo ogrodzony, nowocześnie oświetlony. Wybudowano aż 83 miejsca parkingowe, gwarantujące komfort przyszłym użytkownikom obiektu. Założono atrakcyjną zieleń wokół, komponującą się z nową wizualizacją architektoniczną całej przestrzeni.
Wszystkie działania modernizacyjne oraz zastosowanie najnowocześniejszej technologii kinowej i nagłośnieniowej kościerskiej sali widowiskowej na pewno przyciągać będzie miłośników dziesiątej muzy, oferując im najwyższą jakość usług kinowych w technologii 3D, bez konieczności dojazdu na przykład do Trójmiasta. W nowoczesnej, spełniającej najwyższe standardy techniczne, a przy tym pięknie wyglądającej sali widowiskowej, możliwa będzie organizacja m.in. koncertów z udziałem artystów krajowego i zagranicznego formatu, spektakli teatralnych, koncertów czy festiwali i całego szeregu wydarzeń artystycznych, poszerzając zdecydowanie wcześniejszą ofertę, a bogate zaplecze umożliwi wsparcie i rozwój działalności licznych instytucji kultury. Sala widowiskowa będzie też w dalszym ciągu gromadzić mieszkańców oraz władze miasta, na przykład podczas najważniejszych wydarzeń miejskich i powiatowych. Obiekt był i pozostanie miejscem spotkań i uroczystości dla szkół, instytucji i organizacji z całego powiatu. Otwarcie sali widowiskowej zapewnia więc mieszkańcom miasta, powiatu kościerskiego, a także odwiedzającym ziemię kościerską turystom łatwy dostęp do nowej, bogatszej niż dotąd oferty kulturalnej. Sala widowiskowa imienia Lubomira Szopińskiego po kompleksowej modernizacji stała się nowoczesnym, bezpiecznym i wielofunkcyjnym obiektem dostosowanym do osób niepełnosprawnych, służącym mieszkańcom całego regionu. Jest wizytówką i dumą nie tylko Kościerzyny i powiatu kościerskiego, ale także całego województwa pomorskiego.